Kryptospekulacja, witam na Crypto Bilans, dane techniczne on-chain, Glassnode, materiały historyczne, YouTube, playlista Glassnode, social media X, C spekulacja, a także grupa Telegram, Kryptospekulacja Chat, podgrupy. To tu m.in. codzienna dawka informacji pod nazwą CryptoFlash połączona z rynkami tradycyjnymi. Na tapetę dziś bierzemy wykres z indykatorami, a dokładnie chodzi o Bitcoin Long Short Term Holder Supply Ratio. No i ta średnia nam pokaże m.in. dystrybucję posiadaczy długoterminowych, a także krótkoterminowych. Zarzucimy wcześniejsze materiały, czyli Total Supply przez posiadaczy długoterminowych, a także krótkoterminowych i tutaj gołym okiem widzimy tą różnicę kółeczek w cudzysłowie, kiedy to gromadzenie jest przez długoterminowych, a kiedy krótkoterminowych, a to wszystko łączy m.in. ten oto wykres właśnie uzyskujący ratio, no i ten jest określony w tym wypadku w tym fiolet kolorze. Też możemy zauważyć typowe punkty szczytów na interakcji BTC ceny. No i tak ta interakcja w ostatnim czasie marcowym, jeszcze przed, rozpoczęła nam dystrybucję posiadaczy długoterminowych, natomiast krótkoterminowi, można powiedzieć, ironicznie zostali ubrani na górce. No i ta tendencja w ostatnim czasie nam zawróciła, chociażby jak zobaczymy w interwale bliższym, to chociażby czynnik ten czerwony plus V 30-dniowa EMA określona w tym wykresie także zasugerowała potencjalną dystrybucję w kwestii posiadaczy długoterminowych. Jak zobaczymy też na wcześniejszy cykl, no to jeszcze przed topem, dokładnie pierwszy top, dokładnie na kilka tygodni przed, owy stosunek już tego indykatora miał miejsce, a jeszcze wcześniej, jak możemy zobaczyć, ratio też zasugerowało już tą tendencję zmian. Drugi top to już też inna kwestia, natomiast w ostatnim ATH tego typu zdarzenie, jak w ostatnim szczycie, czy też pierwszym szczycie, mieliśmy podobny schemat, identyczny, a jeszcze przed ATH, zanim to nastało dokładnie w marcu, no to te ratio już w styczniu, początkiem stycznia, jak widzimy, zaczęło nam wędrować w dół i jednocześnie dystrybucja też w swoim miejscu miała. Na chwilę obecną ta dystrybucja nie ma tak dużego nacisku jak chociażby wcześniej, dlatego że posiadacze długoterminowi akumulują i oni zaczęli akumulować początkiem maja, a najwyraźniej ten wzrost już widzimy w okresie powakacyjnym. Po dziś dzień ten supply jest utrzymywany. Inny stosunek oczywiście posiadaczy krótkoterminowych. Ci wyraźnie dokładnie zaczęli swoją ewakuację, w cudzysłowie można ująć, po okresie majowym, czerwcu, no i okres wakacyjny to diametralny zjazd. Ostatnio zatrzymanie w ostatnim tygodniu, dwóch tygodniach dokładnie od września, no i ta tendencja najwyraźniej sugeruje nam też etap akumulacji, jednak nie do końca. Z pewnością indykator ten może przedstawiać niedogłębnie szczyty BTC, bo jak zobaczymy w historii w czasie bessy jest to inna tendencja i chociażby nasz punkt wyjścia z ceny BTC także tutaj tego typu stosunek miał miejsce. Być może można go wykorzystać zarówno podczas hossy i bessy, jak kto uważa, bo i te dołki też potrafią owy indykator po części wykorzystać. Na chłopski rozum bardziej, krótko mówiąc, jeżeli ten współczynnik fiolet zacznie nam zawracać w dół, no to jednocześnie akcja cenowa prawdopodobnie też ulegnie zmianie, czyli dystrybucja posiadaczy długoterminowych. Oczywiście to jest z podziałem krótkoterminowych. Wiele czynników na rynku to tylko dodatek do inwestycji. Każdego zostawiam do własnych rozstrzygnięć. Myślę, że warto także i skorzystać na przyszłość z tego indykatora. Będziemy tutaj zaglądać w Crypto Flash w perspektywie długoterminowej. Kryptospekulacja, dziękuję.